Cześć, cześć, witajcie w pierwszym odcinku na kanale z Among Us. No, będziemy robili sobie na razie trzy serie, czyli Minecraft Survival, War Robots oraz właśnie Among Us. Odcinki z każdej serii będą wchodziły codziennie po jednym. Na razie już właśnie wyszły dzisiaj już odcinek z tego, z War Robotsa. I właśnie teraz będzie wychodził również drugi odcinek z War Robotsa. Dzisiaj wyjdą dwa odcinki. Among Usa pewnie też wyjdą dwa, ale Minecraft już został opublikowany, więc Minecraft po prostu już jest na kanale. No reszty jeszcze po prostu nie ma. Ale to już niedługo będą. No. Dobra, poszło łatwo. Shield. Okej. Storage fix warning. Bylebym... A dobra, raczej nie jest impo, bo się cofnął. Chyba że ktoś tam widział, dlatego. W sumie, kto tam wie. X D. Nie no, raczej to nie zrobiłaby. Mogła zauważyć X D, ale ma ten sam kapelusz co ja. Załatwione. Coś jednak długo stał przy tym tasku i tak mi zaczyna nagle śmierdzieć odrobinę. Bo ten task naprawdę nie trwa jakoś długo, tylko kilka sekund. Taka prawda. Dobra. Teraz do O dwa. Nie. Jesteś impostorem? Nie, jeszcze żyje, więc chyba nie jest. Mhm. Nie sądzę, by to był jednak on. Tak zawsze mówi. Ja impostorze. <laughs> A oczywiście Fast od razu to potwierdza. Mi się wydaje, że to jednak Cyan. Bo ten, kto pierwszy pisze, ten po prostu kto jest najczęściej impostorem, ale równie dobrze może to wykorzystać przeciwko impostorowi. Znaczy przeciwko crewmate'om. Ale dowody by się jednak przydały, ale oni i tak już czerwonego wywalą. Pomimo, że mi się wydaje, że to najpewniej lewa i fast mogą być.
Ale no, nie jestem pewien. No, może i mówi sobie, że tam ma impo, ale no, nie wierzę jakoś bardzo. Zosia left the game. Szkoda, że tak właśnie leftują za każdym razem, gdy nie są impo, po prostu z jakichś innych powodów. To powinno się po prostu czekać do samego końca. O, Bartek left the game. Nie ciekawi, co się stanie, gdy Lewa wyjdzie z gry. Czyli tak, pozostało już nas... Zosia, dobra, Zosia już wyszła. Lewa wyszedł z gry? O. Już przyznam, że nie jestem aż taki pewien. Ale no nie wiem sobie, na kogo zagłosować. Bo ten fas mi tak trochę śmierdzi. No i będę wiedział, kogo mam unikać. Ej, patrzcie. Enter dwa już na mnie dał głos. Czyli on może być impostorem. Was not ten impostor. Wiedziałem. Ale mam już... Ja mam swoje podejrzenia. Wiem, na kogo trzeba unikać. Serio? Minuta. Ja uciekam niego. Mi tam jakoś... To, że nie ma lighta, mi jakoś bardzo nie przeszkadza. Dobra. Teraz Communication Download Data. I Divert Power Drive to Shield. Fast był impostorem. Porobieni. A, porobił nas. Ha, czyli pewnie Fizyk znał go. Gracz dochodzi. Ja wolę na Clima, ładniejszy kolor. Janusz. Anabel. Kill cooldown siedemnaście sekund. Impostor Vision. Crewmate. Player Speed. Voting. Waiting time trzysta sekund. Nie! Za dużo sekund na wotowanie i na to wszystko. Tu powinno być trzydzieści, tu powinno być trzydzieści, tu powinno być trzydzieści. Nie, crewmate po raz drugi. Nie idzie mi to jakoś dobrze. Mm, mm, okej. Okay. Admin. Nie ciekawi tylko, co robi Pink. Ale będę wiedział przynajmniej, kogo mieć z daleka.
Upper Engine. To był pink. Yeah. W T F. Fiolet na oczach. Lower Engine. No, no to się wydał, zabijając ciemnego. I wygrana łatwo poszło. O nie. Ja jestem tym królem tego. To prędko nie dojdą osoby. No. Trzeba niestety wyjść. Ej, jednak ktoś doszedł. Dochodzą jednak ludzie. No może dojdzie więcej. Już ja mam to. Zmieńmy ustawienia. No ale patrzcie, ludzie jednak dochodzą. sześćdziesiąt sekund. Player speed. Crewmate vision ma być odrobinę mniejsze niż Impo vision. Tutaj ma być short. Tak musieli na przykład wejść. No i lecimy starta. dziesięć na dziesięć, startujemy. Zdecydujcie się, ziomy. Albo wychodzicie, albo dostajecie, bo to jest takie złe, bo nie mogę nawet rozpocząć meczu. No, crewmate. Admin, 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 electrical, electrical shield. Już mi gość trochę śmierdzi ten obok mnie. No. Po co? Tylko nie mówcie, że chowanego. O, różowy węd. Jeśli nie on, to ty. Jeżeli... Dobra, najpierw różowego, ale jeżeli nie różowy, to ty.
O, zielony. No właśnie, on potwierdził to ok. To możemy kikać, jeżeli... A później go się kiknie. Nie no, głosujcie. No głosujcie. Jeszcze tylko jeden. Dobra, przecież mówiłem, że później go kikniemy. Napisałem. Error. No, trzy osoby nie zaufały Errorowi. Zobaczymy. Jeżeli Patrycja naprawdę nie jest impostorem, to ja czekam temu chociażby go kliknąć. Patrycja was the impostor. Nie no, już mu ufam. No. I nikt nie musiał zginąć. No i poszło łatwo. No to rozpoczynamy. dziewięć na dziesięć. I ostatni meczyk w tym odcinku. A, sądziłem, że będzie tak pięknie i na ostatnim będziemy impostorem, tak by zabić po prostu wszystkich. No, ale nie jest aż tak pięknie. Hmm? No i no po co on nam wzywał to? Czy ktoś wentował? Czy on wentował? Kto to był? To był ten elfiszek. Ale po co on to robił? No ja się pytam, no po co? Teraz jest niego, mnie to nawet nie dziwi. Error is here. Ty nie ma errora już z nami. No. Prank. Lololol. No i jak zwykle, Robi nie głosuje.
Nie. Ej, różowy, no za co? Za co na mnie róż? Za co na mnie różek? Ja nie wiem pojęcia, co niektórym do głowy uderzyło. No myśli mamy róża oczywiście. O, oksygen. Szybko. Co robisz, Eliaszek? No. Sześć, siedem, pięć. No tak się nie robi, no. No teraz już pocz. Teraz to już jest za późno, kolego. Nie, następny. No po co wołacie te emergencyny? Teraz Ruben. E, wyszedł. No nie wiem, no. Zielony go oskarżał. No, no dobra, zagłosujemy na niego, ale jeżeli nie, to ciemnozielony. Ten, ten co oskarżał. <laughs> Oho. To mnie ciekawiło, kto właśnie zwrócił uwagę na to, że on się nazywa zielony. Ma szczęście, że nie ciemny. No dobra. Dalej, dalej, szybko, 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 szybko. Dobrze, tutaj ustawiłem mały timing. Kamery. A co by nie przyszedłeś w drugą stronę, mój kolego? Ale nie wiem, bo nie patrzyłem dokładnie. Ruby. Ja to... Co on wyszedł do tego? Blue. No i Blue wywalony. Ej no, Fanta, co ci się nie pasuje z tym? Tylko jestem tylko twórcą tego. Was not an impostor. O. O, o, ja nie mam pojęcia, kto jest. Dobra, pokaż mi taski. I... Ja cię. O, dobra, jest czarny. Dobra, lecimy szybko. Nie, no po co? Po co oni te emergencyny cały czas wciskają?
Nie wiem już kogo nawet. Nie wiem. No mi Hania tak jednak trochę bardziej śmierdziała. Fanta również na mnie cały czas głosowała, ale Hania się w ogóle nic nie odzywała podczas całego meczu. Zagłosowała, dobra. Nie czekam na czarnego. Wali. Mamy jedną szansę, mamy jakieś trzydzieści procent na to, że walimy impostora. Ja już, jeżeli ja trafiłem dobrze z głosowaniem, to wygramy, jeżeli źle, to nie. Oj, oj, oj. Teraz trzymać się z daleka od każdego. Bo teraz wystarczy po prostu ten. Aha, mogę zreportować jego zwłoki, X D. Wiem, że on już od dawna nie wyżył. Jednak mi trochę śmierdzi tak. Dobra, Hania. Na mnie. I teraz od Fanty zależy, czy wygramy. No. Teraz zależy, czy my ogólnie się biliśmy z Hanią, o to to jest impostorem, a Fanta tam siedzi jako impostor grzecznie. Was the impostor! Win! No. Następne zwycięstwo. I tutaj kończymy. Więc widzimy się w następnym materiale. Cześć!